Siemaneczko, witajcie w kolejnym vlogu. Jak możecie zobaczyć, trochę mamy samochodów. Tutaj za mną Mazda M X pięć, która przyjechała do nas na pakiet Luxury, który zawiera full front w P P F-ie, reszta w powłoce ceramicznej. Możecie zobaczyć, tam Patryk sobie już właśnie smaruje resztę lakieru. Ona już jest oklejona, w zasadzie pozostawało tam parę rzeczy podogrzewać, tylko e, powłoki położone na felgi, jeszcze na szyby chyba trzeba położyć. Kijanka przyjechała do nas też na zabezpieczenie e, dwóch par drzwi, czyli przednie, tylne z obydwu stron, plus błotniki z przodu. Jest prawie gotowa, musimy tylko listwę założyć. E, co więcej, B M eczka, trójeczka, którą też robiliśmy już chwilę temu w zasadzie. Też przód jest oklejony w folii P P F plus powłoki ceramiczne, aczkolwiek niestety była szkoda. Zderzak został malowany i naklejaliśmy właśnie na świeżo folię na, na, na ten zderzaczek. I S K, Mercedesik piękny, który sobie oklejaliśmy też front. Mamy, kurde, same samochody, które są w folii. <laughs> To jest ciekawe. Tak, oklejaliśmy sobie froncik plus oczywiście tam pierdółki, jak wnęki klamek, słupki B, próg tylnego zderzaka, detailing wnętrza. Wcześniej oczywiście przeprowadziliśmy korektę lakieru, bo auto no, jest używane, ma tam chyba niespełna sto tysięcy kilometrów, ale w dobrym stanie, naprawdę fajnym, nie było jakichś mega bardzo dużo odprysków, także też dlatego się klient skusił na to, żeby zabezpieczyć sobie front tej białej perły, bo naprawdę robi robotę ten kolor, fajnie się mieni tak żółtawo. Tu możecie zobaczyć, Roberto właśnie zabezpiecza tapicerkę skórzaną, która jest no mega, mega wygodna, delikatna i myślę, że chciałby się nawet jechać dłuższą trasę takim samochodem. No w zasadzie on do tego jest. Sebastian tutaj sobie jeszcze doczyszcza pod maską jakieś tam powiedzmy brudki. Zaraz będziemy sobie tutaj zabezpieczać tą komorę silnika, żeby nie była taka smutna, szara, tylko będzie taka fajna, czarna, żeby będzie można było z niej nawet zjeść kolację albo obiad. Eee, co więcej, my sobie pracujemy, a Was zapraszam do oglądania realizacji z tego mesia.
Moi drodzy, Mercedesik S-klasa dzisiaj już od nas wyjechała. Naprawdę super to wszystko wyszło, ta perełka zrobiła się taka intensywna. Tutaj mamy patrola, jak możecie zobaczyć za mną. Doklejamy lusterka, bo niestety jakimś trafem zapomnieliśmy za pierwszym razem tego zrobić. A tutaj jest on oklejony w zasadzie, można powiedzieć, że cały bez dachu i bez tylnej klapy. Eee, przechodzimy sobie do B M-ki, do B M W M sześć. Jestem fanem tego auta, ale bardziej tego silnika. Eee, robimy sobie korektę lakieru. Wyprałem już dach. Pierzemy sobie całe wnętrze. Może Wam pokażę takie, powiedzmy, jakieś efekty pół na pół. Gdzieś tu musimy znaleźć, bo tu chłopaki sobie polerują. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale jest troszkę, może nie jest styrana. To był emblemat M sześć, musimy nakleić nowy, bo klient sobie zamówił. Nie jest jakoś mega styrana, ale jest bardzo ciężka, jeśli chodzi o obróbkę. No po dwa, trzy razy trzeba robić w jednym miejscu. Tu mamy w zasadzie tą ćwiartkę zrobioną, to możemy sobie przejść do tej ćwiartki, będzie może widać. A, Patryk też już zrobił. <laughs> Dobra, to Wam w sumie niewiele pokażę, bo kurczę, już prawie kończą chłopaki. Oczywiście będziemy sobie jeszcze ją zacierać, żeby usunąć jakiś tam hologram. O, możemy tutaj, tu widzę, jest niezrobione.
Może pod tą lampę będzie widać? A jak nie, to popatrzcie, mniej więcej taka była w całości. Nie jestem pewien, czy to na kamerze tam uchwyci, ale mm, no jest, no nie jest fajnie, ale, ale nie ma też jakiejś tam mega tragedii. Do wnętrza sobie możemy przejść, bo jest masakra totalna. Tylko może ją otwórzmy pierwsze. I tak niefajnie wyglądają, są dość mocno zjechane. Wszystko jest syf. Zobaczycie sobie efekty pół na pół. Tej chłopaków poprosimy, żeby w sumie nie muszą dzielić taśmą, bo wystarczy, że zrobią kawałeczek jeden z tych i, i będzie y, efekt. Także dzisiaj myślę, że sobie jeszcze skoczymy w ten środeczek. Y, ja sobie kończę tego patrola. Mazda, którą widzieliście już wcześniej, też się kończy. W zasadzie tam oponki chyba Sebastian zaczernia i tak naprawdę jest do wyjazdu. My się w tym tygodniu skupiamy już tylko na M sześć, jutro jeszcze nam wpada Tiguan na full body, ale też pewnie zobaczycie w przyszłym tygodniu, bo pewnie od przyszłego tygodnia go będziemy robić. Także oglądajcie dalej.